Okej, następny tydzień. Coś, co jest w Kampinosie nazywane łanami bawełny. A to jest roślinka wełnianka, która rośnie na bagnach. I tu jest właśnie bagno z taką wełnianką. Bagno nazywa się Długie, nie bez przyczyny, bo ciągnie się kilka kilometrów. A tak wygląda teraz, z kwitnącą wełnianką. Zadziwiające jest. Całe białe. Bateria się <laughs> kończy, tak jak w ubiegłym filmowaniu, w poprzednim filmowaniu. Ale bagno jest za jedwabiste, okej. Jeszcze z jednego miejsca, może później będzie filmowanie. Okej, tak wygląda wełnianka na długim bagnie. Tutaj bardzo się ładnie prezentuje. Hej, trochę wiatr jest.